Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i zapraszam Was na spotkanie z książką Nić Przeznaczenia. Jest to drugi tom Muślinowej sagi, drugi i ostatni. Poznamy tutaj dalsze losy rodziny Wilamowskich, których poznaliśmy w tomie pierwszym i zobaczymy, w jaki sposób bohaterka upora się z wypadkiem, zdarzeniem, które miało miejsce w ostatnim tomie. Nie będę Wam opowiadała, co tam się stało i dlatego nie będę Wam mówiła, co tutaj ma na początku, bo bym spoilerowała pierwszy tom, a nie chcę tego robić. Opowiem Wam tylko tyle, że jest to świetna, wciągająca opowieść, pokazująca różnorodne środowiska, w których Polacy musieli sobie radzić w II wojnie światowej. To, w jaki sposób, z jakimi wyzwaniami się spotykali. Mamy tutaj historię ludzi, którzy nie godzą się na współpracę z okupantem i muszą za to mają gorsze warunki. Do tego muszą pracować praktycznie za darmo, za marne jedzenie. Poza tym widzimy, w jaki sposób wygląda kolaboracja i jak Polacy czasami potrafili podkopywać innych Polaków, aby coś zyskać, jak potrafili dołączyć do Niemców i być bardziej prześladujący niż hitlerowcy oryginalnie. Do tego mamy tu poruszony problem rozmnażania w celu przy rozrostu naturalnego Niemców, wybierania idealnych dzieci dla nich, okupowania wsi, tego, w jaki sposób wyglądała przemoc. Poza tą przemocą, którą spotykają w czasie II wojny, kiedy Niemcy są w Polsce, zobaczymy, jak wyglądało wyzwolenie. Nie zabraknie tu brutalnych scen, w których uczestniczą Rosjanie. Świetna opowieść pokazująca, jak wyglądały realia w czasie II wojny światowej. Polecam i do zobaczenia.